I ruszyły. Sędzia machnął chorągiewką. To oznacza, że zaakceptował start. I już stawka się mocno rozciąga. Adol de Briand na prowadzeniu. Mocno Gops tam bardzo szeroko. O, już mamy pierwszego galopiarza. To jest Gamin de Bertrange. A na czele Adol de Briand. Adol de Briand, Gala de Belfront jest też blisko i bardzo szeroko kłusuje Gops. Wciąż na prowadzeniu Adol de Briand, koło niego Gala de Belfont. Blisko jest także Chronika. Blisko jest Gops, który najszerzej jest prowadzony. O, już Adol de Briand galopuje. W związku z tym na czele jest Gala de Belfont. Gala de Belfont. Chronika, dużym kołem Gops, jest tam także Mesto Quant. Forever Cool na miejscu piątym, Enzo Dupont. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Gala de Belfont. Gala de Belfont polem finiszuje Gops. Gala de Belfont, Gops. Doskonale ruszyła także Chronika. Gala de Belfont, Gala de Belfont, Chronika, Gops. Gala de Belfont, Gala de Belfont, ale polem bardzo dobrze Gops. I na prowadzenie wysuwa się Gops. Gops, Gala de Belfont, słabnie. Gops, Gops odjeżdża towarzystwu Hena Cmiksza, może pozdrowić publiczność, a tam na drugie miejsce wjeżdża Gala de Belfont, na trzeciej pozycji Chronika i na czwartym miejscu Emesto Quantum.